Ave, witajcie na prawdopodobnie ostatnim filmie na tym kanale. Sprawa jest dosyć prosta, otóż postanowiłam podjąć dojrzałą i odpowiedzialną, jak na mój wiek, decyzję o zakończeniu przygody z moviestarplanet. Wiecie, człowiek musi czasem dorosnąć do pewnych decyzji i... Nie no dobra, koniec tego pierdolenia. A wy z tej strony Pattie, no i nie trzymając was w napięciu, to tak, postanowiłam zakończyć tworzenie materiałów z tej gry, ale ze względu po prostu na znudzenie nią. W ostatnim banie siedmiodniowym przestałam się regularnie logować, a tak to loguję się tam jedynie, żeby kogoś raz na 2 tygodnie zweryfikować. Nie mówię, że nigdy nie wstawię już żadnego filmu z MSP, natomiast jest to naprawdę bardzo mała szansa. Drugim powodem jest też w sumie pogorszenie community, ale nie chcę się na ten temat jakoś zbyt dużo wypowiadać. A teraz pytanie. Nie zamierzam się pozbywać wszystkich materiałów, ani nie zamierzam usuwać kanału. Postanowiłam, że zostawię go tak dla sentymentu i to samo tyczy się któregokolwiek konta na moviestarplanet. Tak jak z kanałem postanowiłam, że to będzie takie małe archiwum, na którym na specjalnym kanale będziecie mogli pisać i ewentualnie wysyłać świeczki, bo why not? Postanowiłam założyć nowy kanał, na którym może i nie będzie moviestarplanet, ale będą inne gry i może być troszkę mniej family friendly. Spokojnie, nie lecę w pato. A żeby sobie trochę podbudować ten kanał, postanowiłam zrobić wam losowania na kilka rzeczy, które mi zostały. Można maksymalnie wybrać 3. I żeby wygrać coś z tych rzeczy, wystarczy zasubskrybować kanał w opisie. Subskrypcje publiczne. Dać łapkę w górę pod shortsem, który wam również podlinkuję w opisie. Oraz zostawić pod tym filmem komentarz z nickiem, z rzeczami, jakbyście chcieli otrzymać. Wyniki z rozdania będą na tym kanale, na społeczności, gdy uda nam się wbić tam 100 subskrypcji. Dla osób, które mnie słuchają ostatni raz i dla osób, które będą mnie słuchać dalej na tamtym kanale, adios.